Kolejna rzecz jest taka, że Daniel chce zastrzec nazwę, prawdopodobnie Magical. Jest to bardzo mało realne, ponieważ jest to zbyt ogólnikowe słowo angielskie. Nie można tego tak zastrzec, nie? No bo gdzie zastrzeżysz? Że w Polsce nie będzie można tego używać? Ktoś użyje słowa magical i co? I będziesz pozywał wszystkich, bo to jest twoje słowo? Nie, to się nie spełni, nie? Nawet jeśli by się spełniło, to dodajesz coś do tego słowa i już to zastrzeżenie nie będzie działać, nie? Ewentualnie możesz zastrzec Daniel Magical albo Magiczny Daniel. A to nic nie zmienia, nie? To nic nie zmienia, bo możesz napisać magiczny knur i to już jest coś zupełnie innego. Także powodzenia w zastrzeganiu, nie? To może się uda, ale to i tak nic nie zmieni w życiu internetowym. Poza tym kogo to w ogóle obchodzi, Daniel? Myślisz, że jesteś taki wyjątkowy i specjalny. Także mówię, najlepiej jakbyś nie robił streamów, nie? Nie, żeby ludzie nie wiedzieli, co robisz.